Takie się wydaje normalne, życie płynie, prawda, coś się dzieje, przyjeżdżamy na premiery, widzimy to, nie... A dzisiaj to wszystko zostało skumulowane, zebrane w jedno i piękne głosy, jeszcze piękniejsze te filmy, gdzie ludzie mówią o tym, ile zawdzięczają takim instruktorom.
W wielu naszych domach były różne sytuacje, o których kiedyś się nie mówiło głośno, teraz się mówi oficjalnie, a wtedy wiele rzeczy było gdzieś tam zamiatanych pod dywan. Natomiast tu mieliśmy taką przestrzeń, że można było też o tym powiedzieć, znaleźć swoje poczucie wartości.
Gdyby nie Ewelina, nie wiedziałabym, że wchodząc na scenę, nawet kiedy zostaje we mnie skromność, że tak naprawdę talent to jest dar i trzeba się nim dzielić i nie można wyjść na scenę i mówić sobie, ja w sumie nic nie potrafię, tylko powiedzieć sobie wszystko, co mam najpiękniejszego, z całego serca wam teraz daję.
Nie da się wejść w teatr bez otwarcia się jakby i na muzykę, i na słowo, i na obraz, więc takie spotkanie w okresie licealnym z teatrem to jest po prostu bagaż na całe życie, ale bagaż w tym dobrym sensie.